Jak pan pamięta początki pracy tutaj 20 lat temu?
Było trudno, ale nie trudniej chyba jak w innych fachach. Na przykład nie chcę myśleć o górniku. Było trudno, ale ja lubię z kimś młodszym pracować, czyli z młodzieżą. No. To mnie jakby odmładniało.
Tak. A pamięta pan jakieś w przeciągu tego całego czasu jakieś ciekawe historie może się wydarzyły?
Czy ona była ciekawa? Kiedyś małe dziecko zwymiotowało w szatni i mamusia do dziecka powiedziała w ten sposób. Dokończ, synku, pan to posprząta. Czy to jest ciekawe? Nie wiem, to takie trochę płytkie, no ale co miałem zrobić? No, pracuje się, tyle.
No.
Nie wina dziecka przecież.
Tak, a na przykład próbował ktoś kiedykolwiek uciec z naszej szkoły, nie wiem, przez kraty, przez okno?
Pomidor, ale nie, tak naprawdę, no powiem, nie jeden raz.
Aha.
Ale było, minęło.
Tak. A teraz najważniejsze pytanie. Czy kiedykolwiek pan kogoś wypuścił z naszej szkoły?
<laughs> Grube pytanie. Za pozwoleniem pani dyrektor zawsze wypuszczałem. Zdarzało się.
Pomidor. <laughs> No dobrze, dziękujemy bardzo.
Wejść do szkoły, tak?
Tak.
Jaki temat wybieramy?
To inna geografia.
Geografia. Szczyt Śnieżki. Ile ma?
A, było już, było to.
1000 ileś metrów, 1800. 1500.
Ale przepraszam, to wy...
1660, nie, 1600.
1657.
Dobrze, połowa osoby wchodzi, bo połowa tak odpowiedziała. Tak. Kto was uczy geografii w tej szkole?